Yo, siemano, z tej strony ProFox, witam was na moim kanale i w dzisiejszym odcinku będzie coś, czego o, o co nikt nie prosił, ale każdy potrzebował, czyli mój ulubiony Pokémon każdego typu z każdej generacji. Dokładnie tak. Dobrze, a więc tak. Zaczynając od typu normalnego. Moim ulubionym normalnym Pokémonem z Kanto hmm, jest chyba Eevee. Tak, Eevee. Ognisty to oczywiście Arcanine. Wodny, wodnych jest trochę więcej, ale dam Gyaradosa. Trawiasty dam Victreebela. Nie wiem czemu, ale coś jest z nim fajnego. Do elektrycznych dam Pikachu oczywiście. Do lodowych Laprasa. Walczących, no jest trochę ciężki wybór, jest albo Hitmonlee, albo Poliwrath. Nie, Poliwrath, Poliwrath. Trujące. Trujących jest dosyć dużo. Ale chyba mm, jest albo Arbok, albo Nidoking. Dam Arboka. Pokemony ziemne. Ziemne i tutaj dam Nidokinga. Do latających Pidgeot czy... Nie, tutaj mam Gyaradosa, to tak, to tutaj mogę dać Pidgeota. Do psychicznych dam Slowpoka, co innego. Do robaczych bym... Beedrilla, Beedrilla. Do kamiennych. Kamiennych dam Aerodactyla. W duchowych dam Gengara. W smoczych oczywiście Dragonite'a. Hmm. Z mrocznych Missingno. Stalowe Pokemony. To tutaj dam Magnetona. Baśniowe oczywiście mister Mime. I tak, ulubiony starter z Kanto mój to bym dał Pikachu, ale mój ulubiony starter to jest Blastoise. Gimmick Form, czyli ewolu- mega ewolucje, Gigantamaxy i tak dalej. Yy, No to no, Mega Charizard X. Ulubiona legenda. Mewtwo jest overrated. Dam Articuno. I mój ulubiony Pokémon z pierwszej generacji to... Hmm. Mój ulubiony z pierwszej generacji to jest chyba Arcanine. Tak, Arcanine. A więc Johto, Johto, Johto. Ulubiony mój normalny Pokémon z Johto. To jest albo Furet, albo Teddiursa. Mm. Furet. Okej, tutaj ognistych daję Typhlosiona. Wodnych daję Woopera. Trawiastych daję Meganium. Tak, Meganium. Tutaj do elektrycznych dam Mareepa. Do lodowych tutaj Sneasel. Walczącego Heracrossa. Crobat. Mm, no nie, dobra, Steelix jest. Tutaj latający to będzie Skarmory. W ogóle Skarmory jest z Johto? Nawet nie wiedziałem. Hmm, który Unown? Który Unown? Nie, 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 nie żaden Unown, tylko Espeon. Robaczy. Robaczy. Tu, tam mam Heracrossa walczących, to tutaj będzie Scizor. Kamienny Tyranitar. Tutaj trujący jest bardzo duży wybór. Tutaj też jest bardzo duży wybór. Tutaj dam Umbreona. Do stalowych to te trzy już dałem, to muszę dać tego, ale tego też w sumie bardzo lubię. Nie pamiętam, jak on się nazywał. A, Forretress. Tutaj do baśniowych dam jajko. Mój ulubiony starter Typhlosion. Nie, nie Typhlosion, tylko Chikorita. Pod względem wyglądu ja to oceniam te Pokemony. Jak coś. Tutaj mega forma.
Ten albo ten. Jeszcze ewentualnie ten albo ten. Albo ten. Same fajne są, ale chyba Tyranitar. Ulubiona legenda to Ho-Oh. I mój ulubiony Pokémon z Johto to jest Crobat. Nie, nie Crobat, Umbreon. I teraz Hoenn. Hoenn, czyli jeden z moich ulubionych regionów. Co to jest? Jest takie coś jak różowy Kecleon? Bo to nie jest Shiny. Bo Shiny Kecleon jest... Ma po prostu ten taki jakby pasek na brzuchu inny. A nie wiem. Dobra. Na pewno tutaj będzie ten. No, Zigzagoon, o. Nazw już nie pamiętam. Tutaj ognisty będzie ke... Nie. Torkoal, Torkoal. Tutaj wodne. Oj, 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 wodnych jest dużo. I też jest dużo fajnych. Ale chyba Mudkip. Tak, Mudkip. Tutaj Tropiusa dam. Tropius jest bardzo fajnym Pokemonem. Do elektrycznych dam Plusa. Tutaj do lodowych y, muszę to dać. Sfila. Do walczących dam Breluma oczywiście. Tutaj Sevipera do trujących. I ziemne, ziemne, ziemne Pokemony. Tak zwane też ziemniaczane. Flygon. Latający Pokemon. Hmm. A co, co, co mam w smoczych? W smoczych... Dobra. W smoczych dam Flygona. Nie, Flygona tu mam. To dam... W smoczych dam Rayquaza i w latających dam Salamensa. Okay. Tutaj psychiczny. W ogóle w trzeciej generacji jeszcze dwa Unknowny dodali? Dobra, nie wiem. Psychiczny to na pewno Metagross. Tutaj. I teraz mam rozkminę. Czy ten, którego nazwy nie pamiętam, czy Shedinja? Nie, ten, którego nazwy nie pamiętam, lepszy. Teraz kamienne. Hmm. Aggron. O, i teraz w, ducho, w, ducho, w, w duchowych daję Shedinja. W mrocznych daję Absola. Nie ma opcji, że coś innego dam. Nie, tutaj dam Agrona. Tutaj dam to. I tutaj dam Ninjaska.
Tutaj baśniowe to Gardevoir. Ulubiony starter. Mój ulubiony starter to Mudkip. Próbujcie powiedzieć, że jestem w błędzie. Tutaj jest dużo mega ewolucji w Hoenn. Też są te Primal formy, ale mega Rayquaza. Ulubiona legenda Rayquaza. Ulubiony Pokémon Absol. I pod sam koniec tutaj się dowiecie, jaki jest mój najulubieńszy ze wszystkich Pokémonów. Teraz Sino, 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 Arceus. Tutaj, o, ja pamiętam, jak kiedyś były tylko te trzy. Starter tylko był kiedyś w Sinograch. I niestety, i na moje nieszczęście jest on moim najmniej ulubionym starterem. Tutaj w wodnych Piplup. Tutaj Torterra. Hmm. W sumie wcześniej się nigdy nie zdarzyło, żebym wszystkie trzy startery miał. Co z tego, że Piplup jest nie, niewyewoluowany. Piplup to Piplup. To tutaj do elektrycznych daję Luxraya. Lodowy będzie Mamoswine. Walczący oczywiście Lucario. Tutaj do trujących um, Drapion, Drapion. Do Pokemonów ziemnych będzie Gligar. Latający to Staraptor. Tutaj będzie jest psychiczny. W ogóle prawie poło po połowa psychicznych Pokemonów z tej generacji są legendy albo mityki, ale Gallade, Gallade. Dobra. Tutaj robaczy. Nie pamiętam, jak on się nazywa, ale... Tutaj Rampardos. Duchowe. Duchowe to albo Giratina, albo Dusknoir.
Um, Spiritomb. I tutaj w smoczych daję Garchompa. A, nie no, tutaj daję Darkraja. Tutaj w stalowych daję Dialgę. Tutaj dam Togekissa. I ulubiony starter. Mój ulubiony starter to jest Piplup. Moja ulubiona forma to będzie Mega Gallade albo Lucario, chyba Lucario. Tutaj ulubiona legenda to Giratina i mój ulubiony Pokémon z tej generacji to Lucario na sto procent. Piąta generacja, w której są cztery Pokémony, które widzę po raz pierwszy w swoim całym życiu. Czy to jest w ogóle Pokémon? Dobra, nie, nie, nie. I- idziemy dalej. Tutaj Stoutland. Co to jest? Ognisty to dam chyba... No, Chandelura. Chandelura. Wodny Pokémon to Samurott. Dalej trawiastego dam... Bym dał Maractusa, ale dam Maractusa. Tutaj jest Galvantula. Tutaj Vanilluxe oczywiście. I walczących jest. No co to jest? To nie jest Pokémon. Walczącego dam chyba Soka. Tutaj trujący Pokémon Scolipede. Ziemny to będzie Krookodile na sto procent. Tutaj latającego chyba wezmę Archeopsa. Albo nie, Braviary czy Archeops? Braviary albo Archeops. Braviary. Tutaj psychiczny. No co to jest? Do psychicznych dam chyba Victiniego.
Tutaj do robaczych bezpiecznie mogę dać Larvestę czy Volcaronę. Co ja miałem w ognistych? Chandelura. Chandelura dam tak. Tutaj dam tak, dobrze? Nie. Tak. Tutaj Gigalith. Nie, tutaj to. Ajajaj. Ja teraz Gigalitha nie mogę dać. No, bo Gigali, Gigalitha muszę dać. Tak, i tutaj mogę teraz Chandelura. Ulubiony smok to Hydreigon. Mroczny Pokémon. Ulubiony mój. To ten jest chyba. Nie no, Zoroark. Zoroark to Zoroark. No co to jest? Hmm. Piszę. Tutaj liście, czy drzewo z liśćmi? Drzewo z liśćmi. Tutaj ulubiony starter to będzie Samurott. Ulubiona mega forma. No co to są za Pokemony? Pierwszy raz te rzeczy na oczy widzę. Mm. Giganta Max Garbodor. Tutaj ulubiona legenda, ulubiona legenda to będzie chyba Kyurem. I mój ulubiony Pokémon z Unowy to jest Zoroark. A więc tak.